Uzbrojenie piechura polskiego z okresu Powstania Kościuszkowskiego, końcówka osiemnastego wieku. Jeden z przejawów upadku wojskowego osiemnastowiecznej Rzeczpospolitej był, był brak własnego przemysłu produkującego karabiny. I kiedy polscy patrioci na Sejmie Wielkim zdecydowali się na rozbudowę wojska polskiego, pojawił się problem braku karabinów i postanowiono te karabiny zakupić za granicą, ściągnąć za granicę. Ja w tej chwili mam przed Państwem karabin wzoru pruskiego, wzoru brytyjskiego, ale myśmy zakupili wówczas znaczną partię karabinów pruskich wzoru tysiąc siedemset osiemdziesiąty drugi. Ten karabin staropruski tak zwany był wizualnie zbliżony do właśnie tego karabinu, który Państwo widzieli. Miał kilka detali, które go od niego różniły. I ten wzór tysiąc siedemset osiemdziesiąty drugi, ten model pruskiego karabinu, którym był uzbrojona, uzbrojona naszą piechotę, były na ówczesne czasy dość dobrą bronią. Posiadała, ta broń posiadała pewne novum. Otóż yy, w tej broni zrezygnowano z tak zwanego podsypu panewki, ponieważ następował w tym karabinie pruskim model tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa, tak zwany samo, samoczynny podsyp panewki. A więc żołnierz nie musiał już pewnych czynności wykonywać, co skróciło, skróciło ilość chwytów, czyli temp broni potrzebny do nabijania z dwunastu do ośmiu, dzięki czemu wzrosła szybkostrzelność takiej broni. Mimo tych, tej zalety okazało się wkrótce podczas użytkowania tej broni, że posiada ona także swoje wady. Przede wszystkim w pewnym czasie otwory zapłowe ulegały przepaleniu i taka broń była, kwalifikowała się do naprawy oraz okazało się, że części metalowe tej broni były wyprodukowane z, ze zbyt źle zahartowanej stali, przez co elementy zamka się w pewnym czasie łamały i były trudne do, trudne do naprawy. Już, już zachował się taki, zachował się taki raport generała Kościuszki właśnie z ćwiczeń jego dywizji, że właśnie że mówiąc o tym, że te karabiny, karabiny pruskie właśnie łamały często elementy zamków. Kaliber takiej broni był dosyć duży, od osiemnastu do dwudziestu milimetrów powiedzmy, w zależności od roku produkcji. A zatem siła rażenia była duża także. Ale trzeba pamiętać, że ówczesna broń palna, taki karabin skałkowy, był bronią y, generalnie zawodną i skuteczny ogień mógł być prowadzony y, do około powiedzmy dwustu do dwustu pięćdziesięciu metrów, co dwieście metrów odpowiadało mniej więcej stu dwudziestu kroków. kroków. No i nasze regulaminy piechoty właśnie przewidywały w obronie ogień do przeciwnika z odległości dwustu kroków, czyli około stu dwudziestu metrów i co co kilkadziesiąt kroków yy, następowała salwa. Tak samo w, w ataku. Co pięćdziesiąt, co pięćdziesiąt sześćdziesiąt kroków następowała salwa Salwa piechotę, plutonów w boju. Tak to wyglądało. Także na, na ówczesne czasy była to broń, yy, która nie, powiedzmy była typową bronią swojej epoki. Jeszcze ważna rzecz jedna. Yy, ładunki prochowe znajdowały się tutaj w tej skórzanej torbie, tak zwanym patronpaszu. Żołnierz otrzymał sześćdziesiąt patronów, w tym, że w ładownicy przechowywało od trzydziestu do czterdziestu sztuk. Waga takiego ładunku prochowego wynosiła około czterdziestu gramów, z tym, że dwanaście gramów przepadało na proch, ładunek prochowy. Ale praktyka, praktyka w Powstaniu Kościuszkowskim była taka, że często nasza, nasze nowo, nowo utworzone oddziały, improwizowane oddziały w Powstaniu Kościuszkowskim nie posiadały ładownic, takich skórzanych ładownic, tylko posiadały płócienne torby na ładunki. W nich przechowywali, w takich torbach piechota powstańcza przechowywała często ładunki, a w takiej płóciennej torbie takie ładunki często po prostu się rozsypywały, proch się rozsypywał, ładunki się przecierały i skutkowało to po prostu takim, że często po prostu nie można było prawidłowo nabić broni. Na koniec Państwu pokażę. To jest pozycja do nogi broń. W takiej pozycji żołnierz wsuwał proch do panewki. Tutaj Państwu założę jeszcze trójganiasty bagnet do walki wręcz. Te, to jest akurat wzór brytyjski, ale te bagnety pruskie, staropruskie były dłuższe i bardziej cieńsze, przez co się często łamały w boju. Generalnie żołnierz piechoty ówczesny yy, raczej unikał starcia wręcz, ponieważ dla psychi, psychiki człowieka, psychika człowieka jednak jest tak skonstruowana, że człowiekowi trudno zabić drugiego człowieka, patrząc mu prosto w oczy. Dlatego o tym wiedzieli dowódcy i starano się właśnie y, niszczyć przeciwnika ogniem, samym ogniem, unikając właśnie, y, unikając, znając psychikę żołnierza, unikając starcia wręcz. Taka granica właśnie strefa, strefy ognia skutecznego do dwustu metrów była tą granicą, do, do której, y, której często piechurowi ówczesnemu ciężko było przełamać. Znamy taki przy, przypadek właśnie bitwy pod Racławicami na lewym skrzydle. Piechota generała Zajączka przez pewien czas bawi, bawiła się ogniem plutonowym, zamiast pójść do przodu do walki na bagnety, co czyniło więcej szkody niż pożytku. Dopiero natarcie właśnie Kościuszki z kosynierami z centrum pozwoliło to rosyjskie, rosyjski batalion jegrów Jekaterynosławski przełamać właśnie. Także tak, taka ciekawostka historii.